Witajcie w kolejnym odcinku z Better Survival w Minecraft Hardcore jeden dwadzieścia. Jest to seria, która różni się od klasycznego survivala, a to wszystko za sprawą dwóch datapaków. Zaczynamy z sakwą z emeraldem, mamy realistyczną mechanikę spania, wszystkie wrogie moby jak zombie, szkielety czy pająki są szybsze i silniejsze. Posiadamy różne rodzaje wandering traderów, istnieją miasta villagerów i różne inne struktury. To definitywnie najtrudniejsze wyzwanie, jakiego do tej pory się podjąłem. Jeżeli chcesz, bym kontynuował serię, nie zapomnij zostawić łapki w górę i pamiętaj, by subskrybować kanał, dzięki czemu nie ominiecie żaden nowy film i pomożesz mi wbić dwa tysiące subów. Jak długo będę w stanie przetrwać i co uda mi się zrobić, przekonamy się za chwilę. Tyle ze wstępu, a teraz zapraszam do oglądania. I witam w kolejnym odcinku z Better Survivala. W dzisiejszym odcinku oczywiście, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, więc kto nie oglądał, to polecam wpaść. Teraz yy, macie tam link w karcie. Wybierzemy się do kopalni, dokładnie tak, dzisiaj w tym odcinku. Więc weźmy sobie oczywiście najpotrzebniejsze rzeczy, które przydadzą nam się do kopalni. Zbierzmy sobie te, te campfire'y z poprzedniego odcinka. No tak, dostaniemy węgiel, ale skraftujemy sobie nowe, bo one na pewno przydadzą nam się do kopalni. Więc zbierzmy sobie też drewienko. Bo same drewno przyda nam się nie tylko do skraftowania campfire'ów, ale także do tego, żeby móc się w kopalni zregenerować, jeżeli byśmy mieli jakąś przeszkodę i zostałoby nam mało serduszek. Więc zróbmy sobie dwa campfire'y, logi drewna sobie zostawmy, zbierzmy sobie trochę trawy i zróbmy sobie pochodnie. Ale zebrałbym więcej trawy, jeżeli chcielibyśmy w cave'ie skraftować więcej pochodni. Dobra, pół staka trawy myślę, że nam na spokojnie powinno wystarczyć. No i zaraz się udamy tam właśnie do tamtego cave'a, co załataliśmy go w poprzednim odcinku. Oczywiście datapaki lagują bardzo. Nasz save, niestety. No takie to już życie. Datapaki nie są najstabilniejszą opcją, oczywiście stabilniejsze byłyby modyfikacje, ja to bardzo dobrze wiem, ale jednak datapaki mają to coś, czego nie mają modyfikacje. Jeszcze chciałbym się przespać i zaraz udamy się do jaskini. Fajnie się ci villagerowie ruszają. No i dobra, możemy się teraz udać do jaskini, tylko atak tutaj niechcianych panów, panów Armored Zombie. I szczerze powiem wam tak, wchodzę do tego cave'a, ale boję się, co nas może tutaj spotkać. Na pewno będziemy sobie też kopać wszystkie rudy, które napotkamy, bo tego nigdy za wiele. Mamy tam pierwszego przeciwnika. Zapomniałem, że od creeperów dostajemy slowness. Oczywiście za pamięci oświetlę sobie też jaskinię, co by mi się tu żadne moby nie respiły. O, pająk. Całe szczęście jest ten plus, że te moby... Emerald z pająka, co? Na całe szczęście jest ten plus, że te moby nie są aż tak szybsze, ze względu na to, że save ma trochę... Trochę lagi. Mamy tutaj jakieś zejście w dół. Zaraz je sprawdzimy. Nie ma tam nic, chociaż jest ten dripstone, a przeważnie pod tym są dripstone'owe cave'y. I słyszę też zombiaka. Włączyłem sobie napisy, żeby wiedzieć, skąd ten zombie mnie woła. I jest to... Jest to z tamtej strony. Gdzieś w tamtą stronę jest woda. Okej. Co to... Co to było? Who's Enchanter now? Kill Enchanter. A kim jest Enchanter?
Był ten gościu, on mi książkę rzucił. Co ja mam na zbroi? Mam Protection i Blast Protection. Dobra, no to powinienem nie zginąć za szybko. Armored Zombie, on jest mocny. Dobra, kolejny Enchanter. Okej, co my tutaj mamy? Diamond Armored Zombie. Dobra, zabity. I zwykły Armored Zombie. Mamy tutaj też jakiegoś cave'a, więc sobie go oczywiście zwiedzimy. Oczywiście musimy pamiętać też o oświetlaniu i zbieraniu rud. Miedzi też trochę zbiorę, bo zawsze może się przydać. Nie ma tutaj nic sensownego, więc w sumie z tego tutaj miejsca można by się było skopać w dół. Okej, coś tutaj mamy. Zejście w dół. Water bucket. Udało się. Jesteśmy na poziomie dwudziestym dziewiątym. Jesteśmy jeszcze za wysoko na diamenty. Plus jest na razie taki, że nie widzę jakichś ultra O P mobów, z jakim, co jest bardzo wielkim plusem, ze względu na to, że nie zginiemy może tak szybko w tej kopalni. Oho! Coś tutaj już jest. To jest ten, to jest miner, którego widzieliście. Uuu, rzucił nam diamenty, którego widzieliście w intrze. Dobra, więc ja proponowałbym się skopać jeszcze bardziej w dół, ze względu, abyśmy mogli znaleźć więcej diamentów, bo generalnie celem tej misji są diamenty. Um, ja, kolejny cave. A nie, myśmy tu w ogóle byli. I tu jest już trochę mobów. Wiecie co? Ja podziękuję! Jakby mogą tu przyjść panowie i ten, ale ja bym się do panów wolał tutaj tak nie zbliżać. Tam jest jeszcze szkielet na dodatek. O, pan Creeper. Panie Creeper, chodź tu pan. Weź se pan wybuch. Dobra, wyrzucił też jakiś kilo. My... Mine Speed. Okej, on ma jakiś... On ma sześć i pół atak damage'a. Czy on mnie ma na parę hitów dosłownie? Dobra. Yy, kolego. O, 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 co rzucił? Mending! Unbreaking trzy. I to ci enchanterzy są O P. Ale cały czas musimy wyjaśnić tych dwóch creeperów. Dobra, szkielet został wyjaśniony. Został nam jeszcze jeden creeper. I zombie też został wyjaśniony. I przyszła pora na małą regenerację. Mamy też złoto, przyda się na złote jabłka. Powoli schodzimy do poziomu deep slate'u. A co za tym idzie? Do poziomu diamentu. Ja naprawdę oświetlam, co się tylko da. I zanim pójdziemy po diamenty, ja się jeszcze trochę zregeneruję. A tam jest jeszcze... O, zombie evoker. Znaczy, tak, zombie evoker. Ale tam jest jeszcze więcej mobów, ty. Jakiś O P szkielet tu jest nawet. A idź, a idź, a idź, a idź, a idź. A idź. Dobra, teraz na dystans bierzemy szkieleta. Dobra, szkielet został wyjaśniony. I został nam jeszcze enchanter, który jest groźny, ale niby nie, niby tak. W sumie nie wiem. <gasps> I rzucił nam klatę Thorns jeden Mending. Ty, to ona będzie też dobra. Jakby tak nam porzucał trochę rzeczy z tym mendingiem, to zaraz będziemy mieli cały set mendingowy. Uuu, i mamy diamenty. Ale no niestety tylko jeden. Mamy też creepera i zejście w dół. Mamy też lapis, więc enchantowanie mamy już w jednej ręce. Dlatego, że książki są u góry. A tam są... Nie, myślę, że to diamenty, a to armored szkieleton. Szkoda, że nie dropnął swojego łuku, byśmy mieli najprawdopodobniej dość mocny łuk. A tu mamy ślepy zaułek. O, i Deep Slate Copper Ore. Ty, to to nie jest spotykane w zwykłym Minecrafcie tak często, bo Trudno jest to spotkać, szczególnie od wersji jeden osiemnaście. Dobra, jak tu już nic nie ma, to jeszcze tu mamy zejście w dół, ale... O, drums, drums in the deep. Enter the deepest part of Minecraft. Alright, dobra. I z tego co wiem, to też na tych niższych poziomach są jakieś te różne inne moby, czy, czy coś takiego. No tak mi się przynajmniej wydaje, że są te jakieś, nie wiem... Powinny być jakieś struktury czy coś, nie, nie, nie wiem, widzowie. Uczę się tego razem z wami. A tam jest złoto. I jeszcze, no, jedno. I tutaj mamy kolejny lapis. Powiem tak, myślę, że aktualnie będziemy mogli wrócić na górę i tak naprawdę zająć się enchantowaniem, ponieważ mamy dziewięć diamentów. I myślę, że to na spokojnie nam wystarczy, żeby zrobić enchanting table. A jakieś narzędzia mamy, które możemy odenchantować, więc zawsze będzie co zaenchantować. Tylko pytanie, gdzie ja miałem wyjście? Jak nie możemy go znaleźć, to się najwyżej wykopiemy. Jesteśmy jakoś głęboko, więc możemy się na spokojnie wykopać. W ogóle tak z ciekawości, czy ten kilof górnika kopie szybciej? Tak! On ma jakieś enchanty nawet. Ty, i to... I to dość szybko kopie, patrz. To kopie jak efficiency pięć, a efficiency dwa kopie wolniej, ty. I to ten kilof lepszy. A ile tu jest mobów! Water bucket! Ja idę spać. I pięknie mamy kolejny dzionek. Więc zjedzmy sobie oczywiście nasz ranny posiłek i czy pan mógłby mi tu nie wchodzić w paradę? Dziękuję bardzo. Tak, odłóżmy sobie na pewno nasze zdobycze i na pewno sobie zróbmy trochę piecyków, do których wrzucimy sobie żelazo. Mamy łącznie dziewiętnaście obsydianu, więc cztery sobie poświęcimy na enchanting table. Chyba że jakiś jest inny ten crafting. Aha, czyli potrzebujemy blok emeraldu. Dobra, czyli troszkę, troszkę ułatwiony, troszkę utrudniony. Dobra, tak, czyli potrzebujemy mniej obsydiany. You are enchanting, okej. I dobra, enchanting table możemy sobie postawić tutaj. Dobra, enchanting wygląda normalnie. Teraz przy pomocy drewna sobie będziemy mogli zrobić tutaj bookshelfy, chyba że też jest inny crafting. Nie jest, bookshelfów jest akurat normalny crafting, dobra. Coś, coś mi, coś mi tu nie działa. Chyba że nie, chyba że z niektórych drewien, tylko można Crimson Planks, Warp Planks. Aha, czyli możemy tylko z netherowego drewna. No to idziemy do netheru. Nie jestem na to gotowy. Daj mi Minecraft jeszcze na szybko y, gravel, a bardziej flint. O, dziękuję bardzo. I postawmy sobie tutaj portal. I wejdźmy. Naprawdę ze wszystkich biomów w tym musiałem się trafić na Soul Sand Valley. Jeszcze dookoła nie ma żadnego z tych y, potrzebnych mi biomów. Naprawdę.
Dobra, to idziemy po trochę kobla i lecimy w Explore Netheru. Może jakąś fortecę znajdziemy. Dobra, czterdzieści trzy kobla i możemy lecieć w Explore. I pójdziemy sobie tam, ponieważ mamy tam, mamy tam właśnie ten z-, najzwyklejszy biom. I myślę, że ułatwi nam to dość poszukiwania. Dobra, tak, portal sobie zrobię screena kordów i idziemy właśnie tam. Mamy tutaj bastion w ogóle, ale do bastionu raczej wchodzić na razie nie chcę. Chociaż te skrzynki są kuszące, może jak będę wracał, to tu przyjdę. I mamy Warp Forest, więc spoko. A tam mamy jakieś różne rodzaje piglinów. Wolałbym się do nich nie zbliżać. Mamy też gasta, yy, kolejnego gasta. A ja mam łódkę, dobra, bo myślałem, że nie mam, ale mam, dobra. No to za pomocą łódki sobie zjedziemy w dół. Jezu, takich gravelowych jakby plaż czy coś takiego nie widziałem od wersji jeden piętnaście. Um, inna droga. Dobra, jesteśmy chyba bezpieczni, żeby sobie nazbierać dość trochę tego drewna. Wow! Warp ta pszczółka, ale to fajnie wygląda. Dobra, mam półtorej staka drewna, więc powinno wystarczyć na zrobienie bookshelfu. A teraz trzeba wrócić z powrotem, co myślę, że też może nie być takie proste. Goni mnie jakiś piglin, który ma jakieś, nie wiem, supermoce. Uuu. Ci do netheru na pewno przydadzą nam się potki na ognioodporność. A to co to jest? Woda w netherze. I... Ilegal. Kto to ma? To ma efficiency trzy, że ja tak szybko kopię. Aha. No powiem tak. Ym, Nether to nie jest ten sam Nether, który ja pamiętam z tego, co ja na co dzień latam. Yy, w, po singlu w Netherze. No to to nie jest ten Nether, który ja tam mam. Powiem tak. No tam jest kolejna taka kapliczka taka. Tam chyba nic nie ma. Powiem tak, szkoda, że nie ma fortecy, bo to będzie oznaczać, że będziemy musieli w następnych odcinkach przemierzać Nether, a bez potek na Fire Resistance nie będzie takie proste, bo jak widzicie, ja wchodziłem z pełnym paskiem, wychodzę z czterema sercami, więc no jest ciężko. Od razu puszczamy regenerację oczywiście i od razu robimy bookshelfy. Aha, bo z tego jest jeszcze więcej drewna, ty. I to netherowe drewno jest opłacalne do zbierania. Dobra, wrzucamy jeszcze jeden pieniek i stawiamy enchanting table. Pyk i trzydziesty level. Trzeba zrobić jeszcze więcej skrzyń. W sensie nie trzy, tylko dwie starczą, żeby je postawić o dokładnie tutaj. Tak, wiem, że nie mam trzydziestego levela, sobie zdaję z tego sprawę, ale tak, ja chcę iść spać. Ale tutaj możemy u, nie u tego pana, tylko u tego pana możemy sobie sprzedać trochę tego. A jak dobrze wiemy, z trade'ów bije się najwięcej levela, więc wystarczyłoby, żebyśmy sobie zrobili... Czy ja mogę to zjeść? Wystarczyło, żebyśmy sobie zrobili tego pana Fletchera i by było prościej. Widzę, że nie mogę tego zjeść, więc trudno. Yy, poradzimy sobie jakoś. O, chyba się odlagowało. O, udało się mi zjeść, super. Ech, powiem tak, widzę, że z tymi datapakami będziemy mieli jeszcze trochę problemów. Ale dobra, najpierw przydałyby mi się dwa, dwa te, dwa flinty. Dobra, mamy dwa flinty. Parkour. Oczywiście to niszczymy. I tu jest jakieś zgromadzenie narodowe wokół Mnie. Ale tak, idziemy teraz porozwalać stacje robocze. O! Idź! Co to jest? Dobra, rozwalamy stacje robocze. W ogóle widzę, że szkło się strasznie szybko rozwala. I tak, ja bym chciał tutaj ten, no, się dostać i poniszczyć te lekterny. Jakiś Fletcher, coś, maybe ten, coś, coś, nie? Dobra, weźmy sobie ten stół, weźmy sobie to drewno. Tam jest dwóch bezrobotnych, że tak powiem. Trzech nawet. To możemy im tutaj dać to. Halo, panie, o, o, o. O i pięknie, o to mi chodziło, proszę pana. Nie, czterdzieści jeden craftingów nie chcę, ale chcę level na przykład. No i dawaj pan. Eee, no i mamy trzydziecha. Teraz tak, od tego pana bym sobie kupił kilof, tylko niestety mnie nie stać, muszę iść jeszcze po żelazo. Dobra, kupujemy sobie jeszcze jeden kilof. Oni tu mają grindstone chyba. O, mają. I sobie go zaenchantujmy. Okej, dobry kilof, dobry kilof, dobry kilof. W sumie możemy im trochę tego żelaza jeszcze sprzedać. Um, Tobie go sprzedam. I ty, ale czekaj, trzy jeszcze mam. Halo, nie chce pan ten trzech ktoś z was? Nie? Dobra, to co ja wezmę. Dobra, czyli teraz tak, teraz możemy sobie odenchantować ten kilofik i musimy pozyskać jeszcze dwa levele. Dobra, to będzie to na spokojnie wykonalne. Panie Fletcher, panie Fletcher, chodź tu pan. Dobra? No trochę za mało. dwudziesty dziewiąty. Dobra, czyli jeszcze jeden level, jeszcze jeden level i mielibyśmy kolejną możliwość zaenchantowania kilofa, bo chcę mieć fortunkę. Mam same książki, a niestety chyba żaden villager jeszcze nie jest wylewelowany z tych oto właśnie tutaj, o tych panów, bo niestety wszystkie kartki papieru sprzedałem innym zamiast tym, no i to właśnie jest ten problem. Teraz tak, no przydałby się nam level i chyba poświęcę jeszcze trochę naszego żelaza, żeby, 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 o właśnie tutaj pozyskać level. I dobra, mamy trzydziechę, więc enchantujemy. Silk Touch again. Kurczę, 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 no nie, Silk Toucha nie chcę. Silk Toucha na pewno nie chcę. Dobra, możemy sprzedać mu trochę węgla jeszcze. O temu tutaj. I ma też żelazo. Dobra, idę jeszcze do Fletchera. I dobra, mamy trzydziestkę. I fortunka, pięknie, perfekto. Mamy dwa perfekcyjne kilofy. No i dość spoko, dość spoko, dość spoko tak naprawdę. Dobra, więc armorkiem myślę, że będziemy się zajmować w następnym odcinku. I chciałbym też w następnym odcinku znaleźć yy, spawner, z którego moglibyśmy sobie zrobić ekspiarkę i tam wyenchantować się perfekcyjnie. Dokładnie tak. No więc co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie oczywiście masę łapeczek w górę i suba na kanale, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów. Trzymajcie się serdecznie, miłego dzionka wszystkim i do następnych odcinków. Trzymajcie się serdecznie i do usłyszenia już wkrótce. Siemanu!